Co robią żołnierze, gdy zabraknie amunicji? Brzmi jak koniec walki, ale to dopiero początek prawdziwego przetrwania. W historii było mnóstwo momentów, kiedy oddziały stawały oko w oko z wrogiem, bez jednej kuli w magazynku. Co wtedy robili? Czasem sięgali po najstarszą broń świata. Bagnety, noże, a nawet łopaty saperskie. W I wojnie światowej żołnierze potrafili z nich zrobić brutalne narzędzia walki wręcz. W Wietnamie wykorzystywano granaty bez zawleczek, rzucane jak kamienie w desperackiej obronie. Ale bywały też historie bardziej kreatywne. Żołnierze udawali, że wciąż strzelają, stukając pustymi magazynkami o broń, by zmylić przeciwnika. W Stalingradzie walczono wręcz łomami, cegłami, a nawet częściami karabinów. W Afganistanie żołnierze używali radiostacji i dymnych granatów, by wezwać nalot zamiast kontynuować walkę. Kiedy kończy się amunicja, liczy się spryt, odwaga i zimna krew, bo wtedy wojna przestaje być o broni, a zaczyna być o przetrwaniu. Jeśli ci się podobało, daj suba, bo takich historii z pola walki jest znacznie więcej.